Siemanko, siemanko. Dzień pokładowy z życia. Jestem z Polski. Czas zacząć. 2 grudnia, godzina 10:51. Jesteśmy na miejscu, jest dzisiaj trochę później, dzisiaj trochę na spokojnie, już nie przyjeżdżaliśmy samego rana, trzeba trochę odpocząć, czuć zmęczenie na maksa. Tym przyjeżdżaniem cały czas, cały czas, robić, robić samego rana, samego rana. Trzeba czasami też trochę zwolnić, żeby potem przyspieszyć. Dobra, na razie jesteśmy na miejscu, próbujemy się ogarnąć, pomyśleć, co musimy zrobić. Na pewno dokończymy dzisiaj bar. Czekamy na takie nóżki do stołu, do jednego, bo jeszcze nie dojechały, żeby to dokończyć, żeby do stołu dokręcić i wtedy będziemy mogli już przykręcić bar, zrobić może boki nawet i tyle. A na razie jesteśmy, zastanawiamy się nad planem dnia. Ja na pewno idę znowu do tej łazienki, muszę przykręcić uchwyt na papier i muszę wyczyścić drugi pisuar, to na pewno. A potem zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Dobra, widzimy się w czasie. Dobra, misja mała, zawiesić uchwyt na papier i przykręcić rurkę. Przykręcić z powrotem tę rurkę do ściany i ten uchwyt umieścić tyle. I koniec, i można myć toaletę i będzie skończona telenowela o kabinie damskiej. A potem pomyślimy, jak wyszorować drugi pisuar, bo różnica widać bagatelna jest umytym, nieumytym. I może pomyślimy zdemontować ten prysznic, bo nie wiem w ogóle, co robi ten prysznic tutaj, ale to nieważne. Dobra, jedziemy. No i dobra. Bateria mi siadła w wkrętarce, więc nie dokończę. To teraz muszę naładować. Czyli poczekać z godzinę, dwie, nie wiem, ile ta bateria się będzie ładować. Zamykamy to. Dobra, zajmujemy się szorowaniem drugiego pisuaru. No bo co innego możemy zrobić. Zanim bateria się naładuje, wyszorujmy ten pisuar. Tak wygląda przed. Zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądał po. Może usuniemy tą wentylację jeszcze. Dobra, jedziemy z tym koksem. Masakra. Wczoraj się naszorowałem. Dzisiaj powtórka z rozrywki. No ale on co? Ktoś też zrobić musi. Niestety. Dobra, jesteśmy w przerwie czyszczenia tego pisuaru. Chyba na dzisiaj wystarczy. I co teraz? Teraz będę chciał wymienić pewne rurki i usunąć pewne rzeczy tutaj. Tak wygląda przed.
Kurwa, ta łazienka to jest taki syf. Nie wiem, czy 30 lat temu kurwa ktoś tu był i w ogóle od tamtego czasu ktoś coś dotykał. To jest wszystko do wymiany, wszystko. W ogóle najlepiej to trzeba było to zburzyć i wybudować na nowo. Wtedy może by coś z tego było. Tak to jest masakra. <laughs> One more.
Yeah.
No i dobra, tak naprawdę dzień zakończony. Nie udało mi się podłączyć tego wentylatora. Delikatne spięcie zrobiłem, pomyłka, ale zdarza się. Nie myślałem, że tak dużo czasu mi zajmie z tą łazienką. Ale co zrobić, no. Starałem się jak najlepiej. Tak to mniej więcej się prezentuje. Nowa rura pociągnięta, pisuar naprawione, tutaj wszystko pozdejmowane, pościągane. I tu założyłem nową wentylację, ale nie udało mi się podłączyć. Jest późno już. Jestem na maksa zmęczony. Nie chce już mi się tego nawet dotykać, robić cokolwiek z tym. Jeszcze w ogóle niechcąco spięcie zrobiłem plus z plusem. Zobaczymy jutro. Kto przyjdzie i powie, że prądu nie ma, komu wywaliło bezpieczniki, czy może nawet wentylator mu nowy spaliłem, co też jest bardzo możliwe. No i tyle. Dobra, taki to dzień. Trzeba jechać do domu. Jutro wracam. Także dużo się dzisiaj nie zadziało. Łazienka była dokończana, dokończana cały czas. Nic tutaj w barze nie mogliśmy zrobić, bo cały czas człowiek zajęty. No ale no co, jutro to porobimy. Dobra, lecę do juterka.